Jeszcze raz gromkie brawa.
No ja muszę wam się przyznać, zacznę od początku, że taki trochę coming out, bo spędzam z nim bardzo dużo czasu, bardzo dużo rozmawiamy ostatnio. No i kiedy powiedziałam mu, że chciałabym przyjechać na betę, ale w sumie nie wiem, z jakim tematem, no to całe szczęście stwierdził, że tak dobrze mnie zna, że podpowiedział mi, z czym dzisiaj do was przyjechać. A mianowicie oczywiście mowa o ChatGPT, z którym spędzam ostatnio troszeczkę za dużo czasu. No i postanowił, że w związku z tym, że tak dobrze mnie zna, czym się zajmuje naukowo i zawodowo, stwierdził, że najlepiej jak wam dzisiaj opowiem troszeczkę o analizie szaleństwa związanego z AI, bo wszyscy od 3 dni, no wydaje mi się, że nie ma prezentacji, w której chociaż to AI nie pojawiło się chociaż jednym słowem. Więc sprawdźmy to ostatnie roczne szaleństwo i właściwie tego, jak to wpływa na nas, na implementację tego w firmach. Więc zaczynając od początku tego całego szaleństwa, no to oczywiście to szaleństwo nie zaczęło się w latach 50., ale już wtedy sztuczna inteligencja tak naprawdę rozpoczęła start swojego wzrostu. Oprócz tego tak naprawdę miała dwie zimy, czyli takie okresy, w których już nikt kompletnie w nie nie wierzył. Pewnie nie wyobrażacie sobie teraz życia bez tej technologii. No, bo szaleństwo zaczęło się całkowicie niedawno, jeśli chodzi o nasz rynek, ale w biznesie, w nauce faktycznie ostatnie 3-4 lata już spokojnie firmy wdrażały te narzędzia, no bo kto z was zauważa przecież na Spotify'u, Netflixie również te algorytmy. No ale problem tej sztucznej inteligencji pojawia się w najniższym etapie, czyli na etapie definicji tego, czym jest ta sztuczna inteligencja. Ponieważ brak zrozumienia tego doprowadza do wielu, wielu różnic, a naukowcy mówią często o AI w kontekście pojęcia parasolowego. To znaczy, że oprócz tego, co znamy teraz, generatywną sztuczną inteligencję, z której wszyscy korzystamy, mamy tam także systemy ekspertowe z lat, tak jak wam pokazywałam, 60., 70. Mamy pod tym pojęciem także deep learning, przetwarzanie języka naturalnego i wiele, wiele innych technologii, na przykład takie jak inteligentne rolnictwo. A nie sądzę, że większość z was na co dzień korzysta z inteligentnego rolnictwa, chociaż może. No i problemem jest to, że przez to niezrozumienie pojawia się dużo nieporozumień. Na przykład takie jak ta, czyli często mówi się o tym, że no, sieci neuronowe zostały skonstruowane na podobieństwo naszego mózgu, czyli są takim dużym komputerem, który możemy sobie wyobrazić jako ten mózg. No to oznacza, że musi być przecież bardzo podobny do naszego mózgu, prawda, ta sieć? No i ja zebrałam dla was te różnice i podobieństwa, no ale nie będziemy tego wszystkiego czytać, dajmy sobie spokój, więc podsumowałam dla was podobieństwa. Jakie podobieństwa są między ludzkim mózgiem a siecią neuronową? No to jest ich aż tyle. I tak naprawdę jest to po prostu słowo równoległe, no i to przetwarzanie informacji jednak wcale <laughs> podobne nie jest. I dlaczego właściwie o tym mówię?
Ponieważ kwestia tego, czy byliśmy przygotowani na tą rewolucję, to czy zadziałamy w sposób automatyczny jak zaktualizowanie systemu, myślę, że domyślacie się, jaka jest odpowiedź na to pytanie. No, nie do końca byliśmy przygotowani na tą rewolucję. Ale tak naprawdę, czy byliśmy jako społeczeństwo przygotowani na jakąkolwiek rewolucję przemysłową? Czy tak jak teraz wiele obaw mamy odnośnie tej technologii, czy wcześniej nie było żadnych wątpliwości odnośnie przemysłu 3.0? No, postęp technologiczny ma to do siebie, że to, jak postrzegany jest książkowo, a jak wykładniczo faktycznie postęp technologiczny rośnie, jest pewną różnicą. Ale marketerzy uważają, specjalnie dla was te dane dzisiaj poszukałam, uważają, że jednak ta sztuczna inteligencja ma w sobie nadzieję i aż 59% badanych uważa, że ta sztuczna inteligencja zrewolucjonizuje branżę marketingową. No dobra, ale to jest nadal bańka, z której postarajmy się troszeczkę wyjść. Mianowicie, szersza grupa badanych. Jest to bardzo ciekawe badanie z tego roku z dwóch instytutów, między innymi z Instytutu Alana Turinga, którego możecie znać właśnie z testów sztucznej inteligencji. Pokazuje, że stopień, w jakim to użycie sztucznej inteligencji jest postrzegane jako niepokojące. I co najlepsze, tam na samym dole część osób nadal uważa, że niepokojące są nawet odkurzacze. A my mówimy o naszej bańce marketingowej. A kolejna część osób natomiast uważa, że te dane, które są w tych systemach AI, powinny być zdecydowanie bardziej wyjaśnialne. No bo lepiej wolimy wiedzieć, żeby spokojnie spać. No i skoro wiemy, że jednak spora grupa społeczna nadal boi się odkurzaczy, a my mówimy o wielkich wdrożeniach sztucznej inteligencji w naszych firmach, no to musimy się zastanowić, jak to zrobić, żeby ich komfort psychiczny był na tyle duży, żeby nie zaczęły się inne konkretnie komplikacje psychologiczne ze względu na te wdrożenia. Ale marketerzy, znowu tutaj wrócę do tych naszych marketerów, do was, wykorzystują tą swoją sztuczną inteligencję już teraz. Aż 68% badanych tak uważa. Czy to oznacza, że nie patrzymy na naszych współpracowników, którzy się boją tej sztucznej inteligencji? No, jest takie podejście odnośnie zarządzania ryzykiem sztucznej inteligencji i te badania pokazują nam właściwie w sumie nic. Pokazują nam, że to zależy. 50 na 50% badanych uważa, że właśnie to zarządzanie ryzykiem może mieć ogromny wpływ na wysiłki związane ze sztuczną inteligencją, na jej wdrożenie. To znaczy, że żeby zrobić wzrost, musimy jakoś zaradzić tym presjom społecznym. A jak temu zaradzić? Ta grupa 50%, które uważa, że chce radzić sobie z tym ryzykiem, stwierdziło, że najlepszym sposobem na poradzenie sobie z tym strachem jest oczywiście edukacja, szkolenie, wspieranie, a pozostała stwierdziła, że to inne działania.
No i wspieranie tych decyzji strategicznych to ten moment, w którym my chcemy już zaimplementować tą sztuczną inteligencję. I mowa tutaj nie tylko o wykorzystaniu promptowania z czatu, bo kiedy zapytałam na pewnej konferencji, kto z Państwa na sali używa sztucznej inteligencji? 100% podniosło ręce, wszyscy używają. Kolejnym moim pytaniem było, kto z Państwa używa jakiegokolwiek innego narzędzia niż ChatGPT? I tutaj już tylko 1/3 sali zgłosiła się, że używa innych narzędzi. A pytaniem konkursowym było, jaka jest różnica między czatem GPT a samym GPT? Nikt z sali nie odpowiedział prawidłowo na to pytanie. Więc czat to jedno, a gdzie jeszcze tak naprawdę możemy wspierać decyzje strategiczne za pomocą AI? No, oczywiście możemy analizować rynek. Mowa tu o szerokich możliwościach, nie z promptowaniem zrób mi analizę rynku, tylko wdrożenie systemu, który będzie nam zbierał i przetwarzał masę danych naszej firmy. Oczywiście możemy też mówić o segmentacji klientów i tu znowu nie jest to sam prompt, ale dzielenie na różnych narzędziach. Jako marketerzy korzystacie z różnych narzędzi do mailingu i tam oczywiście po rozmowach z wami wiem, że już same te narzędzia implementują takie zastosowania, które są w stanie właśnie segmentować nam klientów, ale jeśli nie używacie takich narzędzi, to możecie w własnej firmie wdrożyć właśnie taką segmentację klientów na podstawie waszych CRM-ów, waszych plików i napisać taki system, który pomaga wam chociażby właśnie do optymalizacji sprzedaży i marketingu, do kampanii marketingowych, pomóc właśnie stworzyć te grupy. No a teraz większość panelów do tworzenia reklam już również daje nam właśnie te narzędzia do automatycznego korzystania z AI, bo często nie zdajemy sobie sprawy właśnie, jak dużo narzędzi, z których korzystamy na co dzień, opiera się właśnie na tych samych algorytmach. Optymalizacja obsługi klienta. Tutaj najświeższe badania z kwietnia tego roku Uniwersytetu Stanforda i MIT pokazują, że dzięki zastosowaniu AI w obsłudze klienta efektywność podniosła się o 14%. I to były badania, które pokazały się w kwietniu, co oznacza, że były tworzone tak naprawdę końcówka 2022, początek 2023, co oznacza, że teraz, kiedy we wrześniu o tym rozmawiamy, to te procenty poszły nam jeszcze wyżej do góry. Optymalizacja procesów i tutaj powinny być optymalizacje struktur. Niestety poranne robienie prezentacji nie służy. Aczkolwiek właśnie procesy i struktury są tymi miejscami, w których prawdziwy strateg wie, jak ważne jest przebadanie ich wzdłuż i wszerz, w którym miejscu AI zaimplementowane nie tylko w dziale marketingu spotka się z działem sprzedaży, spotka się z działem HR, finansowym, bo to tam właśnie to zastosowanie AI, ten przepływ danych i analizy potrafią zdziałać nam cuda.
Zarządzanie zmianą, czyli szeroko pojęty change request, a oprócz tego zarządzanie chociażby łańcuchem dostaw. Wiem, że marketing nie pracuje na magazynie, ale uwierzcie mi, że w branżach naszych klientów jest to niezwykle istotne, żeby takie implementacje narzędzi jak AI pomagały w gospodarowaniu tym magazynem, sprawdzaniem stanu magazynowego, co później może się pięknie przełożyć na przykład na wasze sklepy internetowe e-commerce, kiedy ten AI zostanie połączony różnymi narzędziami automatyzacji, Make, Zapier i tak dalej. No i oczywiście rozwój produktów, usług, chociażby tworzenie teraz webinarów staje się zdecydowanie łatwiejsze, montaż, dźwięk, to wszystko, co na przykład pokazują strajki w Stanach Zjednoczonych, pokazują, że to AI w pewnym stopniu jest w stanie nam pomóc rozwijać te nasze produkty, usługi pod warunkiem, że będziemy na to otwarci i nie będziemy bać się tego, że AI zabierze nam pracę. Napędzane produkty i usługi, no czyli właśnie te usługi, które na przykład kiedy nagrywamy webinar i jednak chcemy czytać coś z kartki i nie patrzeć prosto w kamery, narzędzie bardzo szybko jest w stanie powrócić po postprodukcji nasze oczy na miejsce do kamery. No i platformy i ekosystemy. Tu myślę, że rekomendacje chociażby w sklepach internetowych na podstawie waszych danych behawioralnych, no, pokazują, jakie możliwości właśnie tego podstawowego AI jest. Oczywiście do tych 10 punktów właśnie powinnam dołożyć inteligentny dom, automatyczne rolnictwo, samochody i tak dalej, i tak dalej, bo wszędzie tam pokazujemy, jak wdrożyć AI. Ale jest taki mały haczyk. Każdy strateg wie, że to nie jest tak łatwo, że wdrożenie rozpiszemy sobie punkt po punkcie i robimy kopiuj wklej. Mianowicie każde wdrożenie strategii AI jest inne. Należy je osobno zacząć proces discovery, żeby sprawdzić, jak to działa. Natomiast te haczyki, powiem wam pokrótce o 6, należy mieć właśnie z tyłu głowy, żeby pamiętać, że to nasze AI wcale nie jest takie doskonałe, jak fani science fiction myślą. Oczywiście zależność od jednego zbioru danych. Te dane mogą być tendencyjne, w pewien sposób przekłamane i kiedy będziemy opierać się na takiej analizie, no nie zawsze będzie ona taka przejrzysta. No i właśnie ten brak przejrzystości tego, co jest w tych zbiorach danych, może pewien problem nam sprawiać, ponieważ my finalnie nie wiemy, co w tych modelach jest, no chyba że stworzymy swój własny, do czego gorąco zachęcam. Paraliż analizy, to znaczy, że AI potrafi zrobić nam tyle analiz, jesteśmy obrzuceni taką ilością, wspaniale, ja uwielbiam analizy, natomiast w pewnym momencie ten paraliż decyzyjny w nas na podstawie takiej ilości analiz może sprawić, że w końcu nie zrozumiemy, co tak naprawdę chcieliśmy tam badać.
Niedostosowanie do kultury i wartości firmy. Takie AI ma pewne normy i wartości, o których często na różnych wystąpieniach opowiadam. I każdy z nas na tej sali ma troszeczkę inne poczucie wartości, norm społecznych, którymi zostaliśmy obdarzeni podczas procesu wychowania, ich zrozumienia. No i tak samo jest z AI. Jeśli nasza firma ma pewną kulturę organizacyjną, należy to AI dostosować do tego naszego środowiska, do tych wartości, które my jako firma prezentujemy. I właśnie to jest jeden z takich kluczowych problemów w analizach strategicznych. No i prywatność i bezpieczeństwo danych. W dużych korporacjach, kiedy czat wyszedł na rynek, firmy od razu zabroniły używania tej technologii w swoich firmach, zablokowały te strony, ponieważ protokoły bezpieczeństwa nie pozwalały na to. I tutaj musimy bardzo uważać, co wrzucamy do środka i czy jesteśmy pewni, że ten model tych danych nie przetrzymuje. No i brak kontekstu, czyli tak naprawdę niewystarczająca liczba danych, tak naprawdę odnosząc się do tego pierwszego punktu, czyli pewna tendencyjność tych danych. No i tak już zbliżając się do końca, bo niestety czas mnie strasznie goni. Kto z Państwa zna tego pana? Każdy strateg powinien go znać, bo oczywiście jest to Porter. Jedna z analiz najbardziej znanych to oczywiście analiza porterowska. I dlaczego ja się tak przyczepiłam właśnie akurat na koniec do tego Portera? Mianowicie właśnie bardzo często w strategii wykorzystywana jest ta analiza. I ona tak naprawdę mówi o kilku kwestiach, jeśli chodzi o tworzenie konkurencyjności, wartości konkurencyjnej. Mówi o przywództwie kosztowym. To są tak naprawdę dane z lat 70., 80. i to nadal jest aktualne. Mówi przede wszystkim o przywództwie kosztowym, o zróżnicowaniu i Porter bardzo często dorzuca jeszcze koncentrację. No i właśnie, i to są, tak jak mówiłam, analizy sprzed wielu, wielu lat. Natomiast teraz, kiedy AI i technologie wszelakie weszły nam w tę część strategiczną, to tak naprawdę te podstawowe funkcje wyróżnienia się na tle konkurencji zmieniły nam się. Mianowicie przywództwo kosztowe w dodaniu technologii AI tak naprawdę stanie się koncentracją na tym przywództwie, na tym, że nie musimy już się skupiać na samym przywództwie kosztowym, a stworzyć tak naprawdę obszar, w którym to narzędzie za nas wykona część pracy, a my zamiast teorii zróżnicowania będziemy skupiać się na koncentracji, na zróżnicowaniu. Niestety czas mnie goni, więc jeśli będziecie chcieli bardziej książkowo o tym porozmawiać, to zdecydowanie zapraszam. No i na koniec chciałam tylko powiedzieć, mam nadzieję, że z tym przede wszystkim zostaniecie. Jeśli jeszcze zastanawiacie się właśnie, czy potrzebujecie to AI w strategii waszych firm, to tak naprawdę w ostatnich miesiącach to pytanie już nie brzmi tak naprawdę, czy wdrażać tą strategię AI, tylko tak naprawdę kiedy. Bardzo dziękuję, że tutaj dzisiaj jesteście o tej wczesnej godzinie.